Wolą mnie od innych, więc nie pytaj, czy mam przelot. Nienawidzę hejt od ludzi, co myślami są jak beton. Dziś koło fortuny, jaką siebie jestem wiecznie widoczny, namalowany żółtą kredką. Jak ja nie wydać z braku ludzi, których ciągle kocham. Problemami walczysz, to jest twoja zimna wojna. Emocjonalna drętwość dla mnie wcale nie jest prosta. Obojętność przez absencję bliskich niszczy mnie jak lockdown. Twój ziom ksywa orzech, melozy nie toleruje. Anotuję ludzi z zasadami, chwała i szacunek. Zawsze do pacierza cię dokładnie obrazuje. Wyjdziemy z tego razem, kiedy wrócę, tego dopilnuję. Niezdecydowanie wyjebało rekord w skali.
Nie wierzyłem w Mikołaja, kiedy byłem mały. Nie wierzyłem tu w nic. Kiedyś to nie wierzyłem w siebie. Dziś wychodzimy z na prosto.
Bez regularnego guapu ubieramy się u Prady.
Jesteśmy greedy.
Trochę tego typu diabły. Nie ma chuja, że nie wygram z nimi, jestem dope jak moja bitch. Suki chciałyby mieć włosy blond. Się ukrył w lasach Orleanu.
W lasach Orleanu.
Pierdolić farmazony, to totalnie nie ma smaku. Ona ciągle gada, zainstaluj gadu gadu. Czuję się jak P Z, generalnie nie mam planu. Przepaść i nie nadrobisz, tak jak w podstawówce braku. Na czym siedzisz cały dzień, ja to robię z automatu.
Sprzęgło od zapierdalania w Passacie mi da, to już nie funkcjonuje.
Na funkcji jestem goatem, lecz inside nie wiem co czuję. Metaforycznie i trochę dosłownie dwa cztery na siedem poszukuję dnia.
Gdybym miał trzy życzenia, użyłbym dwa. Więc tak, a, Nacji to potrzebujemy mieć święty spokój. Nacji to potrzebujemy być z dala od rolek i z dala od wyniszczających shortsów.
Ja jestem przebodźcowany, no G nie zapewni mi życie jak Hubert od więzów, uwolnimy ciało jak Kaniu i pozwól wyjebać koleją na drugą półkulę.
Bas, yeah, yeah,
a po drugie to high. Aladynie zabycieli prez należy mi wszystko lat.
Zasłużyłem, żeby było dobrze, żeby było nice.
W kolejce nie chcę stać, bo nie żaden N F Z, gdzie jesteś?
Więcej nie chcę na ten moment. Za ciebie pierdolę w obieg. Pamiętajcie, siostrze, bratu, babci, Bogu. Kumplu, co jest dobry, co jest smart. I temu from day one.
Spożytkujecie je lepiej ode mnie, bo sam bym jedynie narobił tych strat.
Jak będziesz jechał,